Witam Was w Astrotarocie Drogi Rozwoju. Przygotowałam czytania na całą porę roku. Zapraszam do polubiania, subskrypcji, dzielenia się treścią. Izabela Kiełbowska dla Was. Witam Was, panny, w Waszym czytaniu na jesień. Dla większości znaków na sam koniec czytania postanowiłam wziąć jakieś karty, ewentualnie dorzucić coś w środku. Zobaczymy, może coś w środku nagrania też dorzucę. Ale dla Was postanowiłam dorzucić coś na samym początku, zadając pytanie, co pomoże Wam uporządkować to, co macie do uporządkowania. Bo Wy, drogie panny, na pewno zawsze znajdziecie coś, co możecie uporządkować. Tak? Zawsze jest jakiś element, który trzeba by było jakoś, nie element, tylko wiele elementów, które trzeba by było gdzieś może posortować, porozkładać, powkładać na odpowiednie miejsca, do odpowiednich koszulek, na odpowiednie półki, do odpowiednich pojemniczków. Może coś numerować, może coś poopisywać. Moi drodzy, zobaczmy, co Wam w tym może pomóc. Już mamy. Ja już widzę. To jest rycerz mieczy. I ten oto rycerz mieczy wesprze Was w porządkowaniu Waszej rzeczywistości jesienią. Tak? Czasem trzeba coś poprawić, tak? Widzimy, że coś jest do poprawienia, trzeba, trzeba. Inaczej to nie da się, nie da się dobrze czuć. Mhm. Co ja widzę w tym rycerzu mieczy? Hmm. Widzę, że jest to rycerz dość łagodny, ale stanowczy. To znaczy, że waszym wsparciem w porządkowaniu rzeczywistości jesienią będzie ktoś, kto mm, wypowiada się swobodnie, jakby już wiele walk na słowa mm, stoczył, ale jest to ktoś, kto Cały czas trzyma swój, swój argument. To jest ktoś, kto ma ten sam pogląd na sprawy, przynajmniej od jakiegoś czasu. Od jakiegoś czasu posługuje się danym argumentem w swoich walkach i głównie chodzi o jakiś jeden koronny argument. To nie jest ktoś, kto atakuje w sposób nieprzemyślany. To jest ktoś, dla kogo mm, miecz jest orężem, a ten miecz to jest komunikacja, to są słowa, to jest ruch do przodu. Zobaczcie, jak, jak, jak ten nasz zwierzęcy rycerz zmierza do przodu i to jest najważniejsze, najważniejsza jest właściwie jego głowa. Nieważne jest to, co on ma na sobie, nieważne jest, nieważna jest cała reszta. Najważniejsza jest właśnie ta, ta część. To może być ktoś, kto prezentuje właśnie tak jak, tak jak ja na przykład teraz prezentuję głównie w jakimś ujęciu swoją twarz, czy jakąś część swojego tułowia, a cała reszta nie ma takiego znaczenia. Albo ktoś, kogo widzicie w całości, ale najważniejsza jest ta, ta strona werbalna, a cała otoczka już nie ma znaczenia, albo nie ma takiego znaczenia. Kogoś takiego możecie szukać. Widzicie, ja tutaj już odruchowo sprawdzam, czy wszystko działa, tak? To może być ktoś taki, kto może mieć trochę rozbiegany wzrok i będzie sprawdzał co jakiś czas, czy wszystko jest w porządku. Mm. Ale jednak spokojnie spogląda mimo wszystko, z pewnym zadowoleniem i zdecydowaniem kieruje się do przodu. To jest ktoś, kto może właśnie, zobaczcie, ja teraz trzymam tę kartę tak wyciągniętą troszeczkę jak ten rycerz, ale ja was, ja tutaj nikogo tą kartą jakby nie atakuję. To jakby, to jest przekazanie informacji. Może się wydawać, że, że to jest jakiś agresywny atak, ale przyjmij, przyjrzyjcie się tej, tej tutaj istocie, temu, temu stworzeniu, temu, kto trzyma ten argument.
Czy to jest ktoś, kto mm, chce komuś zrobić krzywdę? Nie. To jest ktoś, kto po prostu pokazuje swój oręż. Mm? Także jeżeli macie coś do uporządkowania, to na pewno macie, bo <laughs> ja bym się zdziwiła, gdyby panny powiedziały, że wszystko jest już idealnie we wszystkich sferach i, i już, już nic nie trzeba poprawiać. Nie, wszystko już jest super. Absolutnie no, raczej, raczej nie sądzę, żeby tak się stało. Także moi drodzy, możecie przyjąć postawę takiego mm, swobodnego komunikatora, mm, albo nawet wykorzystać jakiś komunikator mm, do uporządkowania mm, jakichś swoich spraw. Mm, albo możecie też spróbować mm, wykorzystać jakieś narzędzie komunikacyjne, z którym mm, czujecie się już dość swobodnie mm, i możecie wykorzystać je jako, jako narzędzie działania w jesienią. Tak. Myślę, że mniej więcej tyle wystarczy, choć oczywiście moją wypowiedź zawsze można by było poprawić. Tak jak większość tego, co się robi, można poprawić i dążymy często do jakiejś perfekcji, prawda, panny? Moi drodzy, moje drogie, tutaj wyżej znajduje się karta, która jest ukryta i której nie widzicie. To nie było zaplanowane, ale tak wyszło, że jak podłączyłam moją kamerkę, to nie wszystko mieściło mi się w kadrze i sądzę, że to przypadek nie jest. Tę kartę Wam pokażę, ale trochę później, także to, co widzicie przed sobą, to nie jest wszystko. Miejcie troszeczkę cierpliwości i odsłonię Wam wszystko, co tutaj mam, ale, ale z czasem. Na razie planujcie sobie z tym, co zaraz Wam powiem, a najważniejsze jest w tym Waszym planowaniu, poza, poza wsparciem rycerza, to, żebyście zachowali czysty umysł i jasną myśl.
Tak jak tu mamy tego naszego rycerza, który trzyma miecz, tak tu w centrum, u samej góry, mamy sam ten miecz. Widzicie? Hmm? Także te kwestie komunikacyjne, kwestie takich e, pomysłów, które gdzieś tutaj się w głowie rodzą, może nawet jakby tak nie wiadomo skąd, z powietrza, są ważne, są istotne jesienią dla Was. I tego powinniście się dosłownie trzymać. Trzymać. Zobaczcie, jak ktoś tutaj trzyma, trzyma się jakiejś myśli, jakiejś jednej koncepcji, która jest najważniejsza, najbardziej istotna, nawet jeżeli nie wiadomo, skąd ona się pojawia. Może się wydarzyć coś takiego, że ta myśl pojawi się w wyniku jakby obrotu fortuny, jakby zmiany, mm, może nawet uśmiechu losu. Mm. I wtedy zrodzić się może właśnie myśl nowa, świeża, której należy się trzymać, tak jak już wspomniałam, ale lepiej sobie to utrwalcie. Mm. Zobaczcie, ja tutaj teraz też się czegoś trzymam. Znaczy nie widzicie teraz właśnie. Może tak być, że mm, nie widać na początku, kto się czego trzyma, albo nie do końca będzie od razu widać, co to jest za myśl. Na początku mm, uwagę może przyciągnąć coś innego. Ten nasz rycerz przyciągnął uwagę, jakby wyskoczył trochę niespodziewanie, ale najwyraźniej musiał się pojawić wcześniej. Mm. Ale de facto najbardziej chodzi o tę myśl, o tę koncepcję. I tego macie się trzymać, ale nie macie się trzymać kwestii materialnych i takich, których nie chcecie puścić. Powinniście coś puścić, moi drodzy, bo inaczej będziecie mieć taką minę, jak ten pan na tej karcie, no taką nieprzyjemną, niezadowoloną. I o ile no, jesteście znani, znane z, z tego, że coś widzicie, pewne uchybienia odruchowo i nic nie możecie na to poradzić, to się potem przydaje do korekty, to czasem pewnie byłoby miło, jakbyście mogli się troszkę bardziej uśmiechnąć. Szczególnie jeśli macie obsadę wagi, co się może pannom zdarzyć. No innym też, oczywiście. Miło jest czasem się uśmiechnąć. A tu ktoś się wyraźnie nie uśmiecha, komuś wyraźnie się nie podoba to, że musi coś puścić, że powinien coś puścić. Także moi drodzy, radzę wam, żebyście, tak z tego co karty podpowiadają, tak czytam, dam radę z tarota, rady tarota, byście nie trzymali się kurczowo tego, co udało wam się zgromadzić. Zobaczcie, ktoś tu się naprawdę trzyma już kurczowo, kurczowo się tego trzyma. Ta karta jakoś lubi wracać ostatnimi czasy. Lubi wracać, lubi się pojawiać zaskakująco, może nie zaskakująco często, ale, ale, ale takie mam wrażenie, że, że jakby w waszym życiu pojawiał się temat wyjątkowo często, częściej niż kiedyś. Hmm? Takie możecie mieć wrażenie. Czy to jest fakt? Trudno to zmierzyć. Hmm? To może nie być komfortowe, ale jednak, jednak yy, nie chcę, nie chcę puścić temat trzymania i puszczania. Zobaczcie, tu ktoś wyraźnie zaciął się. Czy jesteście gdzieś zacięci? Albo czy macie obok siebie kogoś, kto jest taki zacięty? Hmm? Uważajcie, bo taka energia może pojawić się w waszym życiu. Hmm? Może być tak, że ktoś, kto mm, tutaj nie będzie chciał czegoś puścić, będzie domagał się waszej uwagi i będzie domagał się waszej uwagi na tyle intensywnie, że postanowicie Stawić opór. Stawić opór i wbrew temu, że ktoś tej uwagi tak się dopomina, postanowicie jednak zrobić coś przeciwnego i tym razem nie ulec. Hmm? Mimo że może się wydawać, że gdzieś jest potrzebny jakiś istotny szczegół, to nie, nie pozwolicie komuś, żeby przerwał waszą pracę, żeby zaburzył waszą pracę. Hmm? Także jeżeli znajdziecie wokół siebie kogoś, kto może wam trochę gdzieś tam przeszkadzać w tym, co robicie, to przyjrzyjcie się tej osobie, czy to nie jest ktoś, kto nie chce czegoś puścić. Mm? I zwracajcie uwagę, jaką postawę wy przyjmujecie, jak ktoś wam w czymś chce jakby troszkę przeszkodzić. Czy nie zmieniacie się w tę osobę tutaj. Mhm. Żeby, żeby jest potrzeba, żeby coś puścić. Także może być tak, że wam się uda coś puścić. Albo komuś innemu. Hmm? Może macie blisko kogoś z księżycem, ascendentem, słońcem w pannie, albo innymi elementami i ta osoba będzie się w taki sposób przejawiała w waszym życiu jesienią. Także moi drodzy, nie pozwólcie, żeby ten ktoś trzymał waszą uwagę zbyt długo, bo to też może być to, że ktoś was za bardzo przytrzymuje. Coś was za bardzo przytrzymuje.